Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną dwieście dwudziestą pierwszą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku Blizzard na Gamescomie, problemy z Diablo trzy i Anniversary Update do Windowsa dziesięć, The Curse of Tristram z przedstawicielami Blizzarda, Iron Claw Arena w The Curse of Tristram, sprawozdanie Kuronia, spis książek z Uniwersum Sanktuarium oraz dubbing Warcrafta jeden narrator Orków. Wydaje mi się, że dwie najważniejsze imprezy komputerowe z punktu widzenia fana gier zamieci to listopadowy BlizzCon oraz sierpniowy Gamescom. Do listopada mamy jeszcze trochę czasu, ale tegoroczny Gamescom zbliża się nieubłaganie. W tym roku Blizzard potraktował sprawę naprawdę poważnie i przygotował pięćset stanowisk, na których gracze będą mogli pograć w produkcję zamieci. Przygotowano też osobną podstronę dla osób, które nie będą mogły stawić się w Kolonii osobiście. Oczywiście najważniejsze dla nas pytanie dotyczy przyszłości Diablo. Tym razem możemy nie być zawiedzeni, gdyż w najbliższy wtorek o godzinie osiemnastej trzydzieści Blizzard prawdopodobnie zapowie nowy produkt swojej kolekcji. Nie jest wykluczone, że będzie nim drugi dodatek do Diablo trzy. W końcu Reaper of Souls został również zapowiedziany podczas Gamescomu. Oprócz tego w Gamescomie udział weźmie dwóch znanych streamerów, speedrunner Diablo dwa mister Lama oraz znany chyba każdemu graczowi Diablo Queen sześćdziesiąt dziewięć.
three seventy-seven for That's that's impossible.
Niedługo po zakończeniu okresu darmowej aktualizacji Windowsa siedem i osiem do wersji oznaczonej numerem dziesięć, Microsoft udostępnił sporą paczkę ulepszeń do systemu operacyjnego nazwaną Anniversary Update. Osoby, które zainstalowały to rozszerzenie, mogły napotkać na trudności w grze w Diablo trzy, których przyczyną jest opracowany przez Microsoft panel służący do nagrywania rozgrywki. Jeśli napotkaliście taki problem, to wciśnijcie klawisz Windows oraz literkę G, przejdźcie do ustawień i usuńcie zaznaczenie w pozycji dotyczącej automatycznego wyświetlania paska gry, jeśli wykryta zostanie gra zweryfikowana przez Microsoft. Jeśli mimo to problem nadal będzie występował, należy całkowicie wyłączyć Microsoftowy pasek gry.
Projekt The Curse of Tristram, czyli olbrzymi mod do StarCrafta dwa tworzony przez jednego z fanów, w którym autor stara się odwzorować rozgrywkę z drugiej części Diablo, rozwija się naprawdę dobrze. Niedawno projektem zainteresowali się przedstawiciele Blizzarda, którzy wzięli udział w testowaniu moda. Niestety póki co nie możemy sami zakosztować rozgrywki w The Curse of Tristram, autor dopiero planuje udostępnienie moda szerszej publiczności. A pozostając jeszcze na chwilę w świecie The Curse of Tristram, błędem byłoby nie wspomnieć o ogłoszonej wczoraj przez autora próbie odtworzenia znanej z filmów Blizzarda areny Iron Claw.
That is a first advantage. Right now, Baba is pretty low. Needs to be careful.
Póki co niewiele wiadomo o postępach w tych pracach, ale jeśli autorowi udało się wdrożyć działający tryb P V P do zwykłego moda i to do StarCrafta, to wierzę, że i tutaj nie da plamy.
Echo engaging him, uh, going immune, sprinting away right now. Baba.
Kilka miesięcy temu informowałem Was o podsumowaniu zakończonego kilka dni wcześniej piątego sezonu opracowanym przez członka społeczności D trzy Hardcore Kuronia. Koleś i w tym sezonie nie zawodzi, prezentując swoje analizy popularności gry na przestrzeni ostatnich miesięcy. W skrócie wygląda na to, że z przeanalizowanych przez niego społeczności Polska, Głębokie Szczeliny, Sezonowi Gracze kropka p l i D trzy hardcore kropka p l wszystkie społeczności zaliczyły zwiększenie ogólnej liczby członków w stosunku do sezonu szóstego. To dobra informacja. Gorzej jednak, że w trzech z czterech społeczności odnotowano spory spadek liczby graczy online, niekiedy przekraczający nawet dwadzieścia trzy procent. Skąd tak znaczny spadek? Kuroń ma na to swoją teorię, ale żeby ją poznać, musicie odwiedzić forum d trzy hardcore kropka com, do którego linka znajdziecie pod filmem. Chociaż serwis Blizzone jest duchowym następcą strony dotyczącej StarCrafta dwa, to czasem ktoś wrzuci na niego jakąś informację dotyczącą Diablo. Eridor zaprezentował kilka dni temu na łamach serwisu ciekawe podsumowanie wszystkich książek osadzonych w świecie Sanktuarium. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat wydano ich całkiem sporo. Noctis nadal pracuje nad spolszczeniem pierwszej części Warcrafta. Przygotował również kolejną próbkę głosu, tym razem narratora Orków. I to wszystko w dzisiejszej dwieście dwudziestej pierwszej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, a na koniec dzisiejszego odcinka pytanie. Jak sądzicie, w jakim mieście odbędzie się tegoroczny czwarty ogólnopolski zlot Diablo?